Dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z Kanady, z mojego kanału Mama Polka w Kanadzie. Mam na imię Małgosia i przychodzę dzisiaj do Was z takim filmikiem, który, muszę Wam powiedzieć, oryginalnie w ogóle nie chciałam nagrywać. Nie chciałam go nagrywać z tego powodu, że takie wszystkie filmiki, które mają jakiekolwiek, um, które poruszają jakikolwiek temat polityczny, spotykają się z dużą ilością jakichś negatywnych emocji, z niepotrzebną dyskusją, a szczerze powiem, ja akurat tego za bardzo nie potrzebuję, ale stwierdziłam, że no nie mogę, nie mogę nie powiedzieć nic o tym, co się stało trzy dni temu tutaj w Kanadzie. Zanim jednak zacznę i przejdę do właściwego tematu <laughs> dzisiejszego filmiku, chciałabym tylko powiedzieć i e, zaznaczyć nowym e, widzom, jeżeli ktoś, kto tutaj przyjdzie i jest nowy, jeszcze nie zna mojego poprzedniego, poprzednich filmików, to chcę tylko powiedzieć, że ja ten kanał mam dopiero dwa miesiące i jeżeli ja mówię, że ja naprawdę jeszcze nie za bardzo ogarniam ten cały YouTube, to, to jest prawda, dlatego że po prostu nawet nie mam czasu, żeby za bardzo po prostu jeszcze się wgłębić, jak to wszystko na tym YouTubie pracuje. Ale to nie o tym. Co chciałam powiedzieć, że i tak jak na razie na tym moim kanale znajdziecie różne filmiki. Są to wesołe, smutne, takie, które mają jakąś może głębszą treść, ale tak samo takie po prostu z codziennego życia. Także tak jak na razie stwierdziłam, że ja chcę na tym kanale pokazywać wszystko, co mnie interesuje, co mnie boli może, co się wydarzyło w Kanadzie, no bo mieszkam w końcu w tym kraju, także to, co jest tutaj, jest dla mnie interesujące. Będzie można tutaj znaleźć naprawdę wszystko, od takich bardzo osobistych po bardzo poważne tematy, jak i takie po prostu pomiędzy, nawet codzienne moje życie. Także przechodząc do właściwego tematu tego filmiku. Ok, ja mieszkam w Kanadzie już trzydzieści dwa lata. W Polsce mieszkałam, zanim wyjechałam, mieszkałam dwadzieścia lat. Także, a pomiędzy jeszcze, pomiędzy Polską a Kanadą była jeszcze Grecja, no ale to nie o Grecji w tym momencie. Czyli ogólnie rzecz biorąc, ja w Kanadzie mieszkam dwanaście lat więcej niż w Polsce. To nie znaczy, że ja się czuję bardziej Kanadyjką niż Polką, bo jest właśnie wręcz odwrotnie. Ale interesuje mnie, co się w tym kraju dzieje, czyli w Kanadzie, bo ja w tym kraju żyję przez tyle lat i zależy mi na dobru tego kraju. Ja chcę, żeby było lepiej w tym kraju. Ja chcę, żeby wszystkim było tutaj lepiej i To, co się wydarzyło właśnie w poniedziałek, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest po prostu jak, tak jakby przełomowym momentem w historii Kanady, można tak powiedzieć. Justin Trudeau zapowiedział rezygnację z funkcji premiera Kanady, a także rezygnację z funkcji lidera Partii Liberalnej, której był liderem od dwa tysiące trzynastego roku i dostał na to zgodę od gubernatora generalnego. Dostał również zgodę na zawieszenie prac parlamentu kanadyjskiego do marca, dwudziestego czwartego marca, mimo że parlament miał już chyba zacząć pracę teraz pod koniec stycznia, no ale dostał zgodę na zawieszenie tych prac i według zapowiedzi ma do tego czasu, do dwudziestego czwartego marca, być wybrany nowy lider Partii Liberalnej. Zapowiedzi są takie, że wszyscy ministrowie ogólnie będą pracować i będą podejmować jakieś decyzje, ale mogą to być decyzje bardzo tak, nie, nie takie aż bardzo ważne, dlatego że parlament może ustalać prawo, a ministrowie sami od siebie prawa żadnego ustalić nie mogą. Jest to szczególnie trudna sytuacja w tym momencie, dlatego że no dwudziestego stycznia Donald Trump przejmuje władzę, czyli przejmuje office, jak tutaj się mówi, i zostaje prezydentem Stanów. A tutaj mamy taką trudną sytuację, że no, nawet nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, bardzo wysokie cła mają być wprowadzone od pierwszych dni, jak tylko Donald, Donald Trump przejdzie, znaczy zostanie już tym prezydentem. Nie tylko o cła chodzi, ale tak samo no, takie mówienie Donalda Trumpa o przyłączeniu Kanady do, do, do Stanów i traktowaniem go jako pięćdziesiątego pierwszego stanu. No, na początku traktowano tutaj to może jako bardziej jakiś żart, no ale to przechodzi już w taką jakąś poważniejszą narrację i nie wiadomo, czy jak, do, do czego się posunie Donald Trump. Także to, ale do tej, o tym będę mówić później. Wracając do Justina Trudeau. On uważa, że on nie jest w stanie przeprowadzić swoją partię do wygranej w wyborach. No, dopiero teraz to stwierdził, jak po prostu wyniki partii liberalnej są bardzo niskie.
Ma poparcie społeczne chyba dwadzieścia procent, poparcia ponad sześćdziesiąt procent, jak przejął, znaczy jak został premierem te prawie dziesięć lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku. Poparcie konserwatywnej partii jest powyżej czterdzieści procent w tym, w tym momencie, no a reszta taka niezdecydowana. Justin Trudeau uważa, że, że jest dobrym Kanadyjczykiem, że on zawsze chciał służyć Kanadyjczykom, że wszystko to, co robił, to robił z miłości do Kanady. Ale wiecie, takie główne, tak on, mi się wydaje, ten Justin Trudeau, to on, on sam od siebie to by tak też nie, nie odszedł. Po prostu sytuacja, jaka tutaj już była, no to no, można powiedzieć, że nie miał wyjścia, bo um, na, niezadowolenie społeczne jest bardzo duże tutaj w Kanadzie. Ludzie po prostu mają już dość wysokich cen, no ogólnie wysokie ceny są wszędzie, no ale my jesteśmy w Kanadzie i ludzie mają dość wysokich cen tutaj. Jego polityka emigracyjna, do, która doprowadziła do, do kryzysu przede wszystkim mieszkaniowego. Wzrost bezdomności. Tutaj ja widzę nawet u mnie, w mojej miejscowości różnicę, nawet na tych, na stronach facebookowych są takie strony, że ludzie mogą za darmo na przykład jakieś jedzenia dać, czy na jakieś artykuły pierwszej potrzeby. To ja, o jakie rzeczy ludzie proszą, to byście się nawet nie podejrzewali. No, najprostsze, o chleb, mleko, czy ktoś ma, bo mają dzieci, które idą do szkoły, a oni nie mają właśnie takich podstawowych, podstawowych takich żywnościowych produktów. Już nie mówię, żeby zrobić obiady. Na przykład piszą, że przez parę dni nic ciepłego nie jedli, czy ktoś może im coś dać, czy ktoś może im przywieźć, czy pomóc w jakikolwiek sposób. I to nie są pojedyncze przypadki. Ja widzę różnicę, bo kiedyś tego nie było. Nie było aż tyle ludzi proszących o pomoc. Nie było tyle ludzi, którzy przychodzili do banków żywności i po prostu potrzebowali jakąkolwiek pomoc. Bardzo dużo takich konfliktów i niesnasek miał w swoim własnym, w swojej własnej partii, gdzie po prostu jego ci wszyscy members of parliament, czyli ci, którzy są w parlamencie z jego partii, po prostu chcieli już, żeby on zrezygnował, bo wiedzieli, że, że partia nie, nie osiągnie sukcesu w następnych wyborach, które na razie są określone na październik, i chcieli, żeby on po prostu zrezygnował. I coraz więcej takich nacisków było. No i oczywiście, no, tak jak już powiedziałam wcześniej, sama sytuacja z U S A, z przejęciem rządów przez Donalda Trumpa, to już po prostu wiadomo było, że oni się, Donald Trump i Justin Trudeau, oni się nie dogadają. Historia pokazuje, że oni nie mają za bardzo dobrych stosunków pomiędzy sobą, a jeszcze przez święta bardzo dużo było takich na inter, w internecie takich postów, czyli czy na, na Twitter chyba to się znaczy, na Xie tym, że Donald Trump po prostu sobie robi z Justina Trudeau, no po prostu krótko mówiąc, jaja, nie traktuje go poważnie. Mówią też tak samo, że Justin Trudeau pojechał sobie na narty w czasie świąt i tam to się nasłuchał, wiecie, co się nasłuchał, jak jeździł, na, chciał, znaczy, czy był w kolejce, czy nie, no ale spotykał tam ludzi, którzy tak samo na tych nartach byli. Co się tam nasłuchał podobno, to chyba już wiedział, że jego żywot jako polityka i premiera to już chyba długi nie może być. Jednak żeby, to są tylko zapowiedzi Justina Trudeau, że on zrezygnuje, że on już nie będzie tym premierem, dlatego że to odroczenie posiedzeń parlamentu do końca marca powoduje, że dopiero pod koniec marca na tym pierwszym posiedzeniu, które będzie, partie opozycyjne mogą złożyć wotum nieufności do, do Justina Trudeau. Wtedy dopiero jego rząd będzie rozwiązany i mogą się zacząć, zacząć przygotowania do po prostu roz, rozpisania nowych wyborów na nowego premiera. Ale to chyba w Kanadzie musi być trzydzieści siedem do pięćdziesięciu jeden dni, żeby w ogóle ta cała kampania wyborcza trwała. Także najwcześniej te wybory mogą być w maju. Czyli co my do tego maja, to taki po prostu państwo jesteśmy, no niby mamy jeszcze takiego premiera, no ale ten premier to taki jest, a nie za bardzo dużo może. No ja jestem trochę przerażona tym, że, że no nie wiem, jak to właśnie będzie, jak rozstrzygnie się ta sytuacja właśnie ze Stanami. Czy faktycznie Donald Trump, tak jak powiedział, ekonomiczną taką nacisk nałoży na Kanadę w postaci tych dwudziestu pięciu procent ceł, po to, żeby Kanada się nawet rozważyła połączenie z, ze Stanami. No, no po prostu nie wiem. On uważa, z tego co czytałam, i to nie, że ja sobie wymyślam, ale tak Donald Trump mówi, że on ogólnie uważa, że on utrzymuje Kanadę i może tak jest, ja się na tym nie znam, że on nie potrzebuje Kanady, on nie potrzebuje Kanady samochodów, on nie potrzebuje Kanady nabiału czy tam drewna, że Stany mają wszystko. Jest to prawdą, że mówią pomiędzy siedemdziesiąt i osiemdziesiąt procent eksportu z Kanady idzie do Stanów i to jest prawda. No ale tak samo bardzo dużo towarów idzie ze Stanów do Kanady. Także jak to wszystko się rozstrzygnie, no ja się tutaj patrzę z perspektywy Kanady, także ci, którzy mieszkają w Stanach, ci, którzy mieszkają w Polsce, mają może inną perspektywę, tak? Ja wiem, że jeżeli faktycznie te cła by zostały wprowadzone tutaj w Kanadzie, no to, no to ciężko tutaj będzie, no.
Zobaczymy. Mamy nadzieję, że w jakiś sposób się, jak, w jakiś sposób się dogadają. No, co do zmiany granic, no, <laughs> Trump uważa, że te, te, ta granica jest taka artificial, czyli taka nienaturalna i jak pięknie by wyglądała Ameryka, czy te, te dwa nasze kraje jakby były połączone. Osiem, ponad osiemdziesiąt pięć procent ludzi absolutnie nie chce być pięćdziesiątym pierwszym stanem Kanady. Z tego, co ja wyczytałam, jakiś to jedna opinia. No, może się zdarzyć, mogą być inne opinie, jeżeli już ktoś, ludzie może się przyzwyczają z, w ogóle z, z taką myślą, że coś takiego jest. Uważam, że na razie to jest po prostu taki duży szok, bo może wielu ludzi nawet nie myślało o takiej możliwości przyłączenia się do Stanów, dlatego na razie jest to duży szok i większość ludzi absolutnie się na to nie, nie, nie zgadza i nie chciałoby tego. Wiem, że partia konserwatywna, właśnie Pierre'a Poilievre, który najprawdopodobniej wygra te wybory, jeżeli one już dojdą do skutku, ma bardzo duży wzrost w ogóle członków, ludzi, którzy po prostu zapisali się do tej partii. Tam, żeby się zapisać, to trzeba płacić miesię-, rocznie, przepraszam, jakieś piętnaście dolarów, jak ktoś zapisze się na dwa lata, to dwadzieścia pięć dolarów, to nie są jakieś duże sumy, ale poparcie dla właśnie tego rządu konserwatywnego jest bardzo duże teraz i najprawdopodobniej oni wygrają. I tak samo Pierre Poilievre, właśnie ten, który najprawdopodobniej wygra te wybory na premiera, on absolutnie tak samo przyjmuje do wiadomości takiej możliwości, żeby Kanada przyłączyła się do Stanów. Donald Trump, Trump oczywiście przedstawia piękną wizję, jak takie dwa połączone państwa by wyglądały, że nie byłoby ceł, że podatki by były niskie, że jak piękne i bezpieczne państwo to by było. No ale on chyba nie zdaje sobie sprawy z tego, co my tutaj w Kanadzie mamy, czego w Stanach nie ma. Także są pozytywy jednego kraju i drugiego, ale my mamy tutaj za, za darmo służbę zdrowia. Okej, jaka jest, taka jest, ale nie trzeba płacić, każdy ma do niej dostęp. Um, mamy, mniej płacimy za studia niż w Stanach ludzie płacą. Jak to, jak to by było wszystko wyrównane, jak to by było, jak w ogóle można by było to wszystko zrobić tak, żeby nie stracić naszych kanadyjskich przywilejów, a być w Stanach. Nastawienie jest bardzo negatywne, że do przyłączenia ze Stanami, jak na razie, ale tak jak mówię, może w przyszłości, jeżeli jakieś będą, będzie więcej szczegółów, jak by mogłoby to wyglądać, no ale nie wydaje mi się, że to dojdzie do skutku, bo jednak Kanada jest suwerennym krajem i Donald Trump przyznaje, że on uznaje Kanadę za suwerenny kraj i on nie, nie użyje żadnej siły takiej militarnej, żeby przyłączyć Kanadę, co nie wyklucza w Do te, nie wyklucza użycia sił militarnych do przyłączenia Grenlandii czy, de, to, czy do kanału panamskiego. Także podsumowując, Justin Trudeau ogólnie powinien zrezygnować z tego urzędu o wiele szybciej, bo wiedział, jaka jest sytuacja, że sytuacja nie jest łatwa w, przed, w, przede, w przededniu, można powiedzieć, objęcia władzy przez Donalda Trumpa. Wiedział o, o, o zapowiadanych cłach dwadzieścia pięć procent. Już w, w tamtym roku Donald Trump zaczął mówić o, o tej możliwości, czy dawał taką ideę, że o przyłączeniu się Kanady do, do Stanów. I w ogóle takie, że niezado-, ludzie niezadowoleni są w kraju i o swoim i niezadowoleniu w partii, to on już wiedział wcześniej. Także mam żal, no i zła jestem, że po prostu nie zrezygnował z tego wcześniej, bo teraz zostawia nasz kraj, tak można powiedzieć, na, na pastwę i, i nie wiadomo, jak, jak, jak to wszystko się rozstrzygnie. Zamykając obrady parlamentu do, do marca, po prostu nie, przez to nie ma możliwości przeprowadzenia wcześniejszych wyborów. Na wcześniejsze mogą być dopiero w maju, a to jest bardzo dużo czasu. Co to będzie pomiędzy? No, jestem cieka-, jestem ciekawa, ale z drugiej strony, no, można powiedzieć, nie przerażona, no bo nie mam żadnego wpływu na to, co będzie. No ale taka, wiecie, nie, niepewność nie jest, nie jest czymś dobrym, ale mi się podoba mieszkać w Kanadzie, jak na razie, no i chyba, no potraficie to zrozumieć, ja mieszkam w tym kraju trzydzieści dwa lata, dał mi możliwości, czy ja je wykorzystałam, czy nie, no to to już jest inna sprawa. Kanada jest na rozdrożu politycznym, nie jest to ciekawa sytuacja teraz dla nas wszystkich, którzy mieszkamy tutaj w Kanadzie. Mam nadzieję, że nowy, nowy premier, jak w końcu zostanie wybrany, dogada się jakoś z Trumpem, że ten nowy premier po prostu podniesie tą gospodarkę Kanady, że zacznie używać nasze złoża mineralne, złoża naturalne, surowce naturalne, które są w Kanadzie, które są absolutnie niewykorzystywane tak jak należy. My tutaj w Kanadzie, my kupujemy, a mamy. Także uważam i mam nadzieję, że ten nowy premier, który wydaje się właśnie bardzo takim człowiekiem stanowczym, dogada się z Trumpem, bo on lubi ogólnie ludzi, którzy są takimi biznesmenami, ludzi, którzy są twardzi. On nie lubi ludzi słabych. I mam nadzieję, że ten na, nasz nowy premier dogada się z, właśnie z Donaldem Trumpem i przede wszystkim, żeby on zrobił, ten nowy premier, zrobił naszą Kanadę tak jak Donald Trump chce zrobić America great again, to żeby ten nowy premier zrobił naszą Kanadę great again. Dlatego, że ja pamiętam tą Kanadę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, jak ja tutaj przyjechałam, to był totalnie inny kraj. To był kraj możliwości, to był kraj nie tylko piękny, no bo to jest piękny kraj, ale to był kraj, w którym chciało się żyć. A teraz został zrobiony czy zniżony do takiego poziomu, że chciałoby się z tego kraju po prostu wyjechać. Także takie jest <laughs> moje przesłanie i taka jest moja nadzieja, żeby po prostu się w tym kraju polepszyło. Żegnam Was bardzo serdecznie. Wysyłam serduszka tak jak zwykle. Mam nadzieję, że nie gniewacie się, że taki film trochę polityczny, niepolityczny wystawiła, wystawiam, ale po prostu bliskie mi jest to mojemu, bliski to jest temat mojemu sercu, bo mieszkam w tej Kanadzie. Także jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, pa!